Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na szybkie Get Ready With Me. Co prawda witam się z Wami w makijażu, ale za chwilę zobaczycie moje poczynania i plus taką szybką poranną pielęgnację. Dzisiaj jest ostatni dzień mojego <laughs> świątecznej, mojej świątecznej przerwy. Jutro wracam do pracy, więc pomyślałam, że dzisiaj jest idealny moment, żeby wykorzystać ten czas. No i co? I można nagrać właśnie jakiś szybki makijaż, także co? Zapraszam dalej do oglądania. No i zaczęłam od umycia oczywiście włosów. Jak widzicie, mam płatki pod oczami. I póki jeszcze mam właśnie włosy <laughs> pod turbanem, to mam ochotę jeszcze na maseczkę. Płatki już mogę zdjąć. O. Ale nałożę sobie maseczkę w płachcie z Isany. Coś takiego pokochaj siebie. Celebrujemy niepowtarzalną siłę i piękno każdej kobiety dla skóry, która um, promienieje tak samo jak ty. I generalnie ona jest z pantenolem i witaminą C, więc myślę, że idealnie. Uuu, bardzo dużo jest tego płynu, więc fajnie. Tak trzeba korzystać z ostatniego dnia wolności. Już od jutra wracam na no, normalne tory. Do <laughs> I szczerze mówiąc do swojej rutyny i sama nie wierzę, że to mówię, ale bardzo za nią tęsknię, bo no strasznie się to wszystko porozjeżdżało przez ten mm, okres świąteczny. Uuu, jak fajnie. Mm. <laughs> Mimo że mamy dzisiaj minus osiem stopni, to jednak przyjemnie założyć, nałożyć taką troszeczkę chłodniejszą maskę. No i tak się prezentuje ta maseczka. Myślę, że całkiem fajnie przylega tutaj do twarzy. Także no, ja sobie tak tu w tej chwili siedzę, może kawy się napiję. No, no i jestem już z powrotem, jednak stwierdziłam, że skorzystam jeszcze z ostatnich chwil dnia i w świetle dziennym sobie się pomaluję. I póki coś widać. No i taki szybki makijaż bez zbędnego gadania. Tutaj mam kawę w takim kubku z Radia Z. Szczerze mówiąc, po tej maseczce całkiem przyjemna wydaje się być ta moja twarz, że tak powiem. Widzę, że jest taki delikatny glow. I tak, ja zawsze byłam fanką matowej bardziej skóry, ale stwierdzam, że jednak taki delikatny glow całkiem przyjemnie wygląda, więc no, więc myślę, że całkiem fajnie to wygląda. I ten pantenol, fakt, że minimalnie mnie szczypało, ale nie widzę żadnych zaczerwienień i całkiem ładnie wygląda to. Podkład dzisiaj to będzie Rimmel Match Perfection w kolorze sto jeden Classic Ivory. Taką jedną pompkę. O, proszę bardzo, przeważnie nakładam dwie, ale dzisiaj nie chcę mieć jakiejś tapety.
No i tak się prezentuje jedna pompka tego podkładu. Myślę, że całkiem spoko. Dobra. Korektor to będzie Roller Infallible i w kolorze trzysta dwadzieścia pięć Cool Rose. I tak trochę pod oczami. Tu i tu trochę. No, korektor nałożony, to teraz róż. Czyli cały czas ten A A Wing Cool Pink. Tak delikatnie tylko. Mhm. Ja wiem, że teoretycznie środek policzków powinno się omijać, ale ja i tak przeważnie jak się czerwienię, że tak powiem, zwłaszcza na tym mrozie, to i tak będę miała tutaj wszystko czerwone, więc uprzedzam po prostu ten e, fakt dzięki temu. <laughs> A rozcieram gumeczką, żeby ten efekt nie był aż tak bardzo mocny. No, taki zdrowy rumieniec powiedzmy. Teraz sobie to wszystko przypudruję. Pod oczy użyję Paese, proszę bardzo, Puff Cloud, ale taka minimalna ilość dosłownie. Tak i puder pod oczy lubię sobie też trochę na nos położy-, położyć, bo jednak te pod oczy są mniej błyszczące, a nos nie chciałabym, żeby mi się błyszczał jakoś. No i ta strefa pod oczami. A na resztę twarzy Claresa, yy, tak, ten Blur Super Powder Beige. Na brwi niezmiennie Anastazja, która wygląda strasznie, ale na brwiach na szczęście nie wygląda tak źle. No dobra, myślę, że taka brew wystarczy, nie jest za mocna, trochę podkreślona, idealna właśnie na taki wieczór gier. I oczy, ale oczy też nie chcę jakoś mocno, ale tej, użyję tej paletki z Sephory, Pocket Palette i to jest taka właśnie dzienna, super chłodna paletka. I tak, i na całą powiekę użyję ten neutralny najbardziej. Tak, żeby trochę wyrównać kolor przede wszystkim. I w załamanie sobie nałożę ten, który jest najbardziej wydziabany, takim y, pędzelkiem z Kiehl's Shadow Blender, ale właśnie na załamanie ten taki pośredni powiedzmy. I tak delikatnie na załamanie. Ale rozblenduję sobie takim już klasycznym, żeby to tak nie straszyło. Myślę, że tylko takie podkreślenie oczu wystarczy. Jeszcze będzie tusz. Ale może jeszcze sobie trochę mm, podkreślę oczy kredką i mam taką czarną, szarą właściwie Cool Grey z Paese. No dobrze, i tak delikatnie podkreślone oko, wiecie, na linię wodną trochę tej szarej kredki.
No i tak, żeby też um, niebieskie oczy po prostu podkreślić. A na y, rzęsy może nałożę w końcu, chociaż zobaczymy, jaki będzie efekt. A może najpierw jedną warstwę nałożę tej Eveline, bo tutaj już i tak mam końcówkę, ale chciałabym po prostu troszeczkę podkreślić, ale na ten tusz, jako drugą warstwę, założę, nałożę coś ciekawszego i przerażającego jednocześnie. Ale to zobaczycie w następnym kroku. No dobra, i tak się prezentuje po pierwszej warstwie czarnego, klasycznego tuszu z Eveline, ale na to, wybaczcie za tą grę świateł, ale po prostu mm, raz są chmury, raz nie, jest bardzo dziwne powietrze. Domyślam się, że jest smog po prostu, jak nie wiem, no ale na to nic nie poradzę. Ale na to nałożę taki tusz z Gosha, Bombastic, czy Bombastic. Jak zobaczyłam jej e, szczotkę tego tuszu, to się troszeczkę przeraziłam. Generalnie on jest szary, bo to mi chodziło, bo chciałam jakiś właśnie szary tusz, ale chyba nie spojrzałam do końca, jaką to ma szczoteczkę, bo u, zobaczcie sami, jest taka śmieszna. No normalnie tak to wygląda jak szczota po prostu. Jest to dosyć przerażające, szczerze mówiąc. Yy, no. I się troszeczkę jej boję, szczerze <laughs> mówiąc. No ale zobaczcie. To jest super tusz, jak jest właśnie taki delikatny makijaż, bo jeśli już jest trochę mm, mocniejszy makijaż, to ten szary gdzieś znika po prostu, ale właśnie jak, jako taki akcent przy takim delikatnym makijażu myślę, że będzie super, ale, ale ta szczota jest naprawdę przerażająca. O, i na pewno pogrubia rzęsy, ale może niekoniecznie wydłuża i przyznaję, że jest trochę to przerażające, szczerze mówiąc, i bardzo dziwne uczucie, ale wygląda całkiem ciekawie. Nie miałam nigdy wcześniej szarego tuszu, ale w ubiegłym roku już zrobiłam sobie analizę kolorystyczną i podobno takie właśnie szare tusze są dla mnie wskazane, ale może nie do końca sprawdziłam po prostu, jak wyglądają szczotki z tych tuszy. No ale tr- trudno. Wygląda mój makijaż dzisiejszy. Oczywiście jeszcze będą usta przed wyjściem, ale to myślę, że jakimś błyszczykiem po prostu już też bez, bez szaleństwa. I tak to się prezentuje. Get ready with me. Z włosami raczej za bardzo nie będę nic robić, je trochę podsuszę i spięłam gumką. I tak wygląda mój dzisiejszy, dzisiejszy Get Ready with Me. No. Dajcie znać, znać, czy taki filmik Wam się podoba. Oczywiście takie treści makijażowe nie będą może często gościć na moim kanale, ale jednak raz na jakiś czas myślę, że chętnie wam, do Was przyjdę tutaj właśnie z jakimś takim szybkim makijażem, czy tam Get Ready with Me. Zobaczymy, jak czas yy, pozwoli. Ja się z Wami już żegnam tym makijażem. Kończę kawę i widzimy się w kolejnym filmie. Także trzymajcie się i pa pa!